Dobrnęliśmy do piątku. Weekend przed nami, piękny weekend, mam nadzieję w Polsce będzie, dlatego że jest to oczywiście majóweczka, z czego Wam naprawdę serdecznie życzę, aby tak było, a ja, cóż, praca, praca i to wszystko. Ale dzisiaj nie o tym. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul, a o czym? Ano o naszym małym koksiku. B U G I. To jest szósty poziom, czołg średni nacji naszej, polskiej. I dzisiaj chciałbym ten pojazd tak mniej więcej omówić i pokazać Wam dwie bitwy na tym pojeździe. Jak dla mnie, no taki kurczę to jest mały właśnie koksik i gra tym pojazdem owszem na szóstym, siódmym poziomie jest przyjemna, ale z ósemkami różnie to bywa. Do tego czołgu musimy się oczywiście przyzwyczaić, dlatego że tutaj mamy na przykład działo w postaci haubicy sto milimetrów, ewentualnie działo dziewięćdziesiąt milimetrów. Patrząc ogólnie na wygląd, bardzo podobny do francuskiej kaczki, ale o wiele bardziej mobilniejszy. I co ten pojazd takiego nam tutaj zaoferuje? Zaraz Wam pokażę. Mało tego, sprawdzimy sobie najnowsze informacje, jeżeli chodzi o statystyki i szczegóły. Tak więc zaczynajmy. B U G I. Jest to ostatni mój pojazd, który Wam przedstawię w nacji polskiej. Wszystkie pojazdy nacji polskiej, pojazdy drzewkowe już Wam przedstawiłem. Jeszcze tutaj zostają materiały z trzema odznakami biegłości. Z tymi pojazdami również przedstawię Wam materiały, jak wbijałem trzy odznaki biegłości. Jeszcze została dziesiątka do wbicia, ale z tym jakoś mocno mi się nie śpieszy. I dzisiaj mamy ostatni pojazd. Owszem, jest jeszcze piątka. Piątką, szczerze powiem, nie grałem. Kto wie, może ten pojazd również kiedyś się pojawił u mnie na kanale, ale starałem się skupić na pojazdach z polskiego drzewka, pojazdach średnich od szóstki do dziesiątki. I teraz zobaczmy, co ten B U G I takiego posiada. Najbardziej mi się podoba to, że mamy aż osiemset czterdzieści punktów wytrzymałości, jak na szósty tier, na czołg średni. Tutaj porównamy sobie konkurencję, poczekajcie, zmienimy sobie oczywiście tutaj w naszych ustawieniach i zobaczmy, jaka jest konkurencja. Konkurencja, no w sumie nie byle jaka. Mamy Wojtka, który posiada siedemset pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, jest Ziśka siedemset pięćdziesiąt, radzieckie medy mają po siedemset dwadzieścia. Co tutaj takiego jeszcze może nam zagrażać?
Brytyjskie również siedemset pięćdziesiąt, amerykańskie siedemset siedemdziesiąt cztery. Tak więc słuchajcie, B U G I pod tym względem wypada bardzo dobrze. osiemset czterdzieści punktów wytrzymałości. I teraz zobaczmy, jakie ten pojazd posiada parametry działa. Tutaj mamy trzy działa na tym pojeździe. Zaczynamy od działa siedemdziesiąt pięć milimetrów, później mamy dziewięćdziesiąt milimetrów i na końcu mamy haubicę sto milimetrów. Ale zdecydowanie ja wybieram tą haubicę. Dlaczego? Ano dlatego, że ona szybciej przeładowuje. A jak to sprawdzić? Zobaczcie, teraz Wargaming dodał nam o wiele więcej możliwości. Przechodzimy sobie na podgląd modułów. Tutaj możemy sobie zobaczyć szczegóły i statystyki. Zobaczcie, tutaj mamy podane wszystkie szczegóły i statystyki. Do tej pory tego nie było. W tej nowej aktualizacji sześć zero oni to wprowadzili w ostatniej aktualizacji i tutaj naprawdę mamy bardzo dużo informacji. Koni mechanicznych siedemset, prędkość maksymalna pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Jeżeli chodzi o działo, zobaczcie, celność mamy zero trzydzieści sześć. Czytając wszystko od lewej strony, tutaj mamy moduły narysowane i akurat właśnie przechodzimy po, najpierw mamy silnik, później mamy działo i działo, celność zero trzydzieści sześć, czas celowania dwa i sześć, opuszczanie działa minus osiem stopni, ilość pocisków mamy siedemdziesiąt cztery sztuki, czas przeładowania sześć siedemdziesiąt dwa, szybkostrzelność prawie dziewięć pocisków na minutę. Te parametry uwzględniają naszego załoganta, nasze wyposażenie, bo patrząc na przykład zasięg spota, ja akurat posiadam na tym pojeździe optykę, zobaczcie, mamy ponad czterysta metrów. Ten pojazd oczywiście nie posiada tyle, ale mamy oczywiście na pojeździe zamontowaną optykę i od razu podaje nam wartość taką, jaką obecnie posiadamy. Tak samo prawdopodobnie, jeżeli chodzi o inne moduły, również tak to wygląda. Jeżeli chodzi o serię strzałów, mamy jeden, oczywiście to nie jest magazynek, jest to standardowe działo. I teraz wartość penetracji. Zobaczcie, tutaj na tej haubicy mamy penetrację pięćdziesiąt trzy, jeżeli chodzi o pociski te drugie, tutaj akurat mamy A P ki i są to pociski premium, sto sześćdziesiąt osiem. I tak to mniej więcej wszystko wygląda. Uszkodzenia mamy na burzakach, bo pociski pierwsze to są burzaki czterysta dziesięć, a na tym standardowym A P ku mamy trzysta, tak więc jest bardzo dobrze, jeżeli chodzi o czołg średni szóstego poziomu, przypominam. Jeżeli chodzi o inne wartości, słuchajcie, również bardzo fajnie możemy sobie to sprawdzić, zobaczcie. I teraz z powrotem wracając na to działo dziewięćdziesiąt milimetrów, ale my mamy działo zamontowane sto milimetrów. Możemy sobie porównać te dwa moduły. Zobaczcie, na dole mamy napis porównaj moduł. Wchodzimy Y i mamy porównanie modułów. Zobaczcie, nasze działo to jest sto milimetrów, a działo, które jest to drugie, dziewięćdziesiąt milimetrów. I teraz tak, szybkostrzelność na tym dziale większym mamy większą szybkostrzelność. Celność może nie jest lepsza w porównaniu do działa dziewięćdziesiąt milimetrów, Uszkodzenia również nie są lepsze, no bo standardowe uszkodzenia na dziale dziewięćdziesiąt milimetrów to jest dwieście czterdzieści, a na dziale sto milimetrów mamy tutaj podaną wartość czterysta dziesięć, to są pociski burzące, ale na tych A P kach mamy trzysta, tak więc zdecydowanie to działo lepiej wypada. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj akurat mamy podane pociski burzące, penetrację, a wcześniej możemy sobie po prostu podejrzeć, jaka jest nasza penetracja na tych pociskach A P, która wynosi sto sześćdziesiąt osiem milimetrów. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Możemy sobie tutaj bez żadnego problemu właśnie porównywać moduły. Jest to naprawdę bardzo pomocne i bardzo przydatne. Tak więc tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o parametry tego czołgu. Wszystkie tutaj, zobaczcie, podgląd modułów, wszystko możemy sobie tutaj bez żadnego problemu przejrzeć, przeczytać, jakie pojazd posiada parametry. Już nie musimy wchodzić do tankopedii, czołgopedii i tego wszystkiego szukać. Teraz wszystko mamy już tu akurat w naszym garażu w grze, gdzie bez żadnego problemu możemy przejść sobie i wszystko sprawdzić. Po kolei jadąc mamy silnik, później mamy działo, pociski i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj jest podane. Nawet prędkość pocisków jest podana. Bardzo fajnie, zobaczcie, tutaj akurat na tych burzakach mamy siedemset osiemdziesiąt pięć, na pociskach tych A P mamy dziewięćset trzydzieści, tak więc bardzo fajnie. A jeszcze ciekawostka, tutaj chciałem Wam pokazać prędkość pocisków naszego Lisa, jak to wygląda. Zobaczcie na to, jest naprawdę no rewelacja. Prędkość pocisków A P C R tych premium to aż tysiąc pięćset sześćdziesiąt dziewięć. Niesamowita wartość jak na ósmy tier. Penetracja może nie rozpieszcza, bo dwieście pięćdziesiąt dwa na pociskach premium, jeżeli gramy z dziesiątkami, mogłoby być delikatnie więcej, ale grając pojazdami ósmego tieru te pociski są rewelacyjne. Bardzo szybko trafiają do celu i to jest naprawdę bardzo przyjemne grając tym pojazdem. Również pojazd został wymarkowany. Dobra, słuchajcie, jeżeli chodzi o takie ważniejsze parametry, to chyba Wam powiedziałem. Jeszcze możemy zobaczyć, jeżeli chodzi o Bugiego, podgląd pancerza, jak ten pojazd się prezentuje, jeżeli chodzi o pancerz. No nie jest to może demon twardości, ale na szóstym tierze ten pojazd potrafi odbić. Pod fajnym kątem ten pancerz jest zrobiony, tak więc no, od czasu do czasu pociski się ześlizgują z tego pancerza. Jest delikatnie pozaokrąglany, ale słuchajcie, nie jest to demon twardości, ale jeżeli chodzi o to, czy przeciwnik będzie miał z nami problemy, od czasu do czasu nawet siódemka od nas się dingnie, ale już na ósmym poziomie zdecydowanie musimy bardziej dbać o to, żeby nasza wytrzymałość, a jest jej sporo, była bardziej na uwadze, dlatego że później to może się oczywiście przełożyć na lepszy wynik w bitwie. Tak więc słuchajcie, B U G I, naprawdę świetna maszynka, taki ewenement polskich czołgów, fajna taka zabaweczka, patrząc ogólnie na konstrukcję, no w porównaniu do innych pojazdów naszej tutaj nacji, no można powiedzieć, że konstrukcyjnie wygląda niezbyt nowocześnie, porównując właśnie inne pojazdy w naszym drzewku. Tak więc słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o opis, resztę powiemy sobie już w dwóch bitwach, gdzie serdecznie zapraszam. Tak więc lećmy z tym małym koksikiem. Dwie bitwy naprawdę bardzo fajne. Druga szczególnie, gdzie zdobyłem No chyba najlepszy medal, jaki możemy zdobyć, jaki możemy sobie wymarzyć, chociaż tego najbardziej oczekiwanego medalu ciągle nie posiadam, ale ten również jest niesamowicie zacny. Pierwsza mapa, Malinówka, losowanie z siódemkami, tak więc no musimy uważać na Tigera, musimy uważać na Black Prince'a, K W trójkę, no jesteśmy takim troszeczkę hmm, mięsem armat-, armatnim dla takich pojazdów. Ale nic, jedziemy na górkę, również musimy bardzo uważać na te dwa kwadratowe cholerstwa, które gdzieś tam stoją sobie na końcu mapy. Na szczęście bitwa jest na wyniszczenie, co mnie bardzo cieszy, nie musimy się martwić o bazę. Zobaczcie, tutaj, cześć, ktoś tutaj jedzie. Gram w Plutonie z Gregorem, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Taki duecik, czołg <laughs> średni i czołg lekki. Jeden spotuje, drugi robi za niszczarkę. Dlaczego za niszczarkę? Dlatego, że no tutaj walnięcie jest niezłe. Jak na szóstkę, słuchajcie, na zwykłych pociskach. I tutaj był błąd, nie wiem, czy to już naprawili w tej najnowszej aktualizacji. Zobaczcie, nazwa pocisku mamy P K. P K, czyli podkalibrowy, ale tutaj mamy oczywiście pociski P P, czyli przeciwpancerne, A P ki tak zwane. We wcześniejszej wersji, teraz niedawno, od chyba kilku dni mamy tą najnowszą aktualizację i chyba to już zmienili. Jeszcze nie sprawdzałem, ale nie sugerujcie się, to nie są pociski podkalibrowe, tylko to są właśnie pociski zwykłe A P ki, ale tu jako pociski te premium. Pociski burzące oczywiście, jeżeli mamy miękki cel, potrafimy nieźle przyrżnąć, jak to na trollu. Bardzo fajnie ten troll się spisuje. Dobra, mamy Polaka. Mamy Polaka, ale nam nie wejszło. Ale teraz już owszem. Ta wieża pod fajnymi kątami, no niestety. Przyjąłem i bardzo szybkie zejście. C S A czterdzieści cztery tym czołgiem nie powinno się raczej tak grać w ten sposób. Tu mamy Bugiego. Gregor no musi uważać, bo jak przywali z burzaczka, kaczucha. Również przyjąłem. Cały czas artylerię. A no i zobaczcie, ta wieża potrafi odbić. Ona jest fajnie, fajnie pozaokrąglana. Nie wiem, co robi, co robią nasze dwie artylerie. A tam jedzie K W trzy. Dobra, jedna strzeliła. Kurde, muszę się jak najszybciej uporać z tym bugim, ale podjechał czołg ciężki, tak więc mam wsparcie. Na razie postaram się nie wychylać, delikatnie, bardzo delikatnie. Gdzieś tam na odległość jest K W dwa.
No chodź, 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 dobra, we-, wejszło pięknie i zdobił, weszło w wieżę. My akurat wyszliśmy z tej potyczki zwycięsko. Dobra, jest kawulec, zobaczcie, pięknie. Penetracja nie jest rewelacyjna, jeżeli chodzi o to działo. Tutaj używamy penetracji tylko sto sześćdziesiąt osiem. Na tym dziale dziewięćdziesiąt milimetrów mamy o wiele lepiej, jeżeli chodzi o pociski premium. Penetracja na podstawie na tym dziale dziewięćdziesiąt milimetrów jest sto pięćdziesiąt sześć, na premium mamy prawie dwieście, ale słuchajcie, tamto działo przeładowuje ciut dłużej i mamy mniejsze uszkodzenia, tylko dwieście czterdzieści, tak więc no zdecydowanie ja wybieram tego trolla, gdzie używając apeków mamy szybszy przeładunek, mamy większe uszkodzenia. Coś pięknie, coś pięknego, trzysta uszkodzeń na strzał, na szóstce, to jest naprawdę piękna sprawa, czołg średni, przypominam. Niektóre niszczarki tyle posiadają, dobra, skupiamy, skupiamy, weszło, trzysta dwadzieścia dwa. No, o dziwo, arty mnie tutaj jakoś mocno nie niepokoją, chociaż biją, biją w Isiora. <laughs> Dobra, biją w Isa. Chyba mój kompan zbyt ostro tam pojechał i nie wiem, czy on zaraz nie zginie. Nie ma wsparcia, jest sam. A no właśnie, a no właśnie. Można było poczekać delikatnie, grając lajcikiem musimy jednak patrzeć, co jest za naszymi plecami, nie jechać na wariata. Chociaż no, grając tak szybkim czołgiem, ciężko to czasami jest opanować. No i tu akurat z wyposażenia ja używam wentylację, dosyłacz i optykę. Fajnie optyka na tym czołgu się sprawdza, a szczególnie właśnie w takich sytuacjach, gdzie no jednak ten spot jest bardzo ważny teraz, gdzie nie mamy lighta. Dobra. Nie, ty kurnia, tamta ucieka, a kwadratowe dziecko. Gdzie ucieka? <laughs> No trafimy, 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 ciężko, ciężko będzie. A jest, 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 czekajcie. O, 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 stój, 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 stój. Jest! Jaki będzie piękny medal dodatkowo. No już nie mówię o jeszcze jednym, którego również zaraz zobaczycie w następnej bitwie. No i dobra, mamy dziewięć do pięciu. Teraz tak, niszczarka, gdzieś ona tutaj była. Dobra, kurde, zobaczcie, zobaczcie jak ona blisko mnie stała. No, spot ma jednak naprawdę bardzo duże znaczenie. Mamy tam jeszcze co bić, słuchajcie, na razie trzy tysiące. Do tego mamy prawie sześćset asyst. Szczególnie jak mamy, słuchajcie, takie losowania, ten plus minus jeden, gdzie Wargaming bardzo często nam daje takie losowania.
Takie ala eventy. Na szóstkach, kurde, bugi wymiata, naprawdę wymiata, a jeżeli coś nam się trafi jakieś bardzo miękkiego, miękiszony, no to pięknie schodzą, naprawdę pięknie schodzą z tych pocisków właśnie burzących. Musimy bardzo umiejętnie również u-, operować tymi pociskami, no bo w takiego tygrysa z penetracją pięćdziesiąt pięć na burzakach raczej no, ciężko by było cokolwiek więcej wskórać niż te tam śmieszne wartości. Dobra, okej. Jedziemy dalej, trzy trzysta, jeszcze mamy dwa czołgi, tak więc trochę hapsa jeszcze możemy zyskać. Bardzo fajnie bitwa na wyniszczenie, jest Black Prince, proszę bardzo. I K W trzynaście, tak? Tu mamy Black Prince'a. No nie wiem, czy cokolwiek ja mu zrobię. Asysty, przynajmniej mam asysty. O, pięknie, tak, tak. Nie wiem, kurde, dokładnie jak on tam stoi. Ale mamy asysty, pięknie. tysiąc pięćset asyst, jedziemy dalej. No i gdzie jest ten kabulec? Tak jest, już jedziemy. No zobaczcie, niby prędkość nominalna tego czołgu to jest pięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, tak? Ale no, nie wiem, chyba <laughs> ze z góry. O tak, stój, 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 stój. Jest, pięknie. Dobra, mamy pierwszą bitwę i teraz trzymajcie się ostro fotela, bo będzie ciekawa bitewka. Naprawdę bardzo ciekawa. Owszem, będą to szóstki, ale pokażę B U G I swoją moc. Pokażę B U G I swoją moc. Mamy emeczka i tutaj mieliśmy dwie odznaki biegłości, prawie, zobaczcie, dziewięćdziesiąt cztery osiemdziesiąt trzy. Mogło wpaść, trzecia o-, odznaka, ale nie wpadło. <laughs> No ta, ta gra jest bardzo złośliwa. Piaszczysta rzeka. Dwie artylerie, losowanie na topce, na szóstce. Również gram z Gregorem. To co może pójść nie tak? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, co może pójść nie tak. Gregor na rowerze, <laughs> czyli pedałuje, jeździ. <laughs> Gregor ostatnio gra bardzo często ze mną w Plutonach, gdzie no staram się go sprzedawać mu swoją wiedzę, znaczy no przekazywać moją wiedzę, gdzie no napra-, naprawdę posta-, postępy jego są dość spore. Jest ode mnie chyba o rok nawet starszy, tak więc takie dwa stare dziady gdzieś tam jeżdżą sobie i strzelają. Od czasu do czasu u Gregora jeszcze zasiada młodszy czołgista, pięcioletni, tak więc no również uczy się. <laughs> Tak jest, Gregor jest starszy ode mnie o rok. siedemdziesiąty czwarty, ja jestem siedemdziesiąty piąty rocznik. Dobra, mamy tu jednego chętnego. Chodź, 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 chodź. Tu również mamy. Zawsze jadąc w tą pozycję musicie uważać, słuchajcie, na te czołgi, które jadą linią A. A i one tutaj dojeżdżają do A siedem, ale zanim tam dojadą, możemy te pojazdy delikatnie obić, stając w tej pozycji. Zobaczcie, tutaj delikatnie czekamy, nie wyjeżdżając dalej w tej pozycji, dlatego że możecie się cofnąć i wtedy delikatnie po prostu tylko wystawiając wieżyczkę. Dobra, i, i mamy, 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 mamy. Ja tak, pięknie, dobra, dostał. Ta pozycja tutaj właśnie w tym miejscu jest bardzo fajna. Mamy osłonę od artylerii. No nie, nie wiem, czy Gregor dobrze robi, że akurat jedzie. Na spokojnie, na spokojnie. Ups. Ups, przyjąłem. Jest niszczarka na bazie, kampi, suczka. No i dobra, teraz tego T trzy cztery. T trzy cztery osiemdziesiąt pięć. Chodź, kolego. Jak na razie bitwa wyrównana. No, <laughs> przeważnie stoją wszyscy na bazie i kampią. Nic nowego. Kto wie, słuchajcie, czy dzisiaj nie zrobię akurat streama na Twitchu, dlatego że mm, od wczoraj zacząłem grać w nowoczesne czołgi, ale gramy w tym trybie kooperacyjnym i no oczywiście są to bitwy z botami, chociaż w, naszych druży-, w naszej drużynie są gracze, którzy po prostu walczą naprzeciwko botów, tak? I o tyle jest to fajne, że po pierwsze bitwy są bardzo szybkie, po drugie możemy zdobywać bardzo fajnie expa, nie denerwując się i rozwijać sobie te nowoczesne czołgi. No tu owszem, bardzo dużo, słuchajcie, komentarzy, zrobię oczywiście o tym materiał, bardzo dużo komentarzy jest tego typu, że gra dla bogaczy i tak dalej, i tak dalej, znaczy ten dodatek, tak, nowoczesnych czołgów, owszem, tak jest, bardzo drogie moduły, również jest to czasochłonne, bardzo dużo expa potrzebujemy na dane pojazdy, ale słuchajcie, jest pewne rozwiązanie, można grać właśnie w tym trybie kooperacyjnym, dodatkowo możemy sobie włączać tego boosta do expa, gdzie akurat robię właśnie używając tego boosta razy pięć, bardzo szybko po cztery, po cztery i pół tysiąca możemy zdobywać w bitwie. I to jest naprawdę bardzo fajnie, możemy szybko pojazdy expić, bez jakiejś tam, można powiedzieć, spinki. Dobra, jedziemy dalej. Nawet nie wiem, ile mam fragów na koncie, no bo do tej pory jeszcze nie otrzymaliśmy również licznika fragów.
sześć do siedmiu. Jednym tierem przegrywamy. Dobra. To jest składak, ale nie wiem, co to jest za składak. Tych mniejszych tierów kompletnie nie znam. Tylko te większe, te dziewiąty, dziesiąty poziom, a tych niższych poziomów nie znam. O, pięknie to weszło. Bardzo ładnie to weszło. Czasami to działo naprawdę potrafi zadziwić. Dobra, mamy tego Wojtusia. O, mamy Wojtusia. Kurde, gdybym wiedział, że on będzie jechał tyłem, bym, bym mu załadował burzaczka. Słuchajcie, wynik jest sześć dla, znaczy sześć do czterech dla drużyny przeciwnej. Tak więc prze-, przegrywamy dwoma tierami. O, co on miał za plujkę? Dobra, cztery do pięciu. Najważniejsze jest to, że nie ma artylerii, co mnie, o, co mnie bardzo cieszy. I teraz wymiana z Wojtkiem. Owszem, on ma lepszą plujkę, może nas szybko skończyć, ale my mamy większe uszkodzenia. Czasami w takich sytuacjach te większe uszkodzenia zdecydowanie mają lepsze <laughs> znaczenie. Dobra, cztery do czterech. Zostały cztery pojazdy. Ja nie wiem, ile mam fragów. Widzę tylko, jakie zrobiłem uszkodzenia. dwa czterysta, no już mamy więcej, dwa sześćset. Kurde, fajnie te pociski się zachowują. Niby to są apeki. Prawie tysiąc metrów na sekundę lecą. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Co oni tak się pchają, kurde, do mnie? Pięknie. Musiało zaboleć, tylko że nie zadałem żadnych uszkodzeń. Tam jest T trzy cztery, czyli piątka. O, pięknie stoi boczkiem. I znowu mogliśmy, kurde, go skończyć burzakiem, ale słuchajcie, z tymi burzakami to jest ym, różnie. Czasami nam polosuje pięknie, czasami nam polosuje za śmieszne wartości, tak więc no... He, ja zdecydowanie wolę <laughs> używać już takich ala pewniejszych tych wartości, gdzie przykładowo mam podane trzysta, no to może mi polosować plus minus te, czy tam piętnaście, piętnaście procent w dół, w górę. Dobra. dwieście osiemdziesiąt osiem, trzy tysiące trzysta prawie mamy. No i dobra, mamy ostatniego. Gdzie to się okazało, że jest nasz medal Pula. Tak jest, na Bugim udało nam się wbić medal Pula. Świetna maszynka, naprawdę świetna maszynka na topce. Robi niezłą robotę, chociaż no, jeżeli popatrzymy na zarobek, no to na minusie. Jest to oczywiście czołg drzewkowy, nie premium i na to ja kompletnie nie zwracam uwagi. Mamy medal Pula, <laughs> mamy medal, tak więc no, dwanaście pojazdów zniszczyliśmy jako Pluton, M K, tak więc słuchajcie, zacny medal Pula, dziesięć fragów na Bugim. No i patrząc na moją drużynę, zobaczcie, kto grał w tej bitwie.
Tylko i wyłącznie jeden czołg. B U G I naszej nacji. Trzymajcie się, z mojej strony to wszystko. Życzę Wam naprawdę miłego, zdrowego, rodzinnego weekendu, majówki i niech R N G będzie z Wami. Do usłyszenia. Hej!